Pracuj, pracuj mocno, Bartas! O, zmiana! Dawaj, dawaj, dawaj.
Jaki dzisiaj będzie wynik?
cztery zero.
Kto strzeli?
Kali dwie i Radki jedno. I kto jeszcze tam? Nie wiem.
Ale cztery zero będzie.
cztery zero.
Jeszcze raz panowie powiem to, co powiedziałem na odprawie. Żadna szansa dla kogoś, to nie jest y, jakiś mecz, w którym ktoś coś musi udowodnić. To jest mecz, który my musimy wygrać. Dzisiaj taki skład wychodzi i ten skład ma za zadanie wygrać. Nie ma zadania udowadniać czegoś, wykorzystywać szansę. Ma zadanie wygrać. Jak wygra mecz, to znaczy, że, że zrobił to, co, to, co gdzieś tam w głowie sobie ułożył. Dawaj, jedziemy. Dawaj, Radki, głośno. Kapitanie!
Niebieskie, żółte? Niebieskie. Niebieskie. Spada na ziemię. Jest niebieskie. Połowa czy piłka? Tą połowę, czyli zostajemy. Zaczynacie, tak? Zapraszamy do nas, prezentację zrobię.
Ten mecz, cieszymy się i uciekamy do siebie. Dawaj, Radki, głośno.
Tak, tak, dobrze.
Żebym nie czekał tam na chłopaków.
Powodzenia dalej.
Powodzonka. Powodzenia w lidze. Powodzonka w lidze.
Ej, a zapomniałem ósemki pokazać do tego. Do kamery, ósemki. Ale nie, bo Maksiu dzisiaj grał z ósemką.
Za zwycięstwo, za zero z tyłu, za, za trzy bramki strzelone, za dobrą reakcję w przerwie, to z tych pozytywów, do negatywów nie chcę na ten moment wracać. Najważniejsze, że jesteśmy w kolejnej rundzie. E, z uśmiechem jeden krok więcej do narodowego i tyle. Gratulacje, Edziu, krzycz głośno, bo to też jest wygrany mecz. Edziu. Da! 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 Do boju! Edziu, głośno! A wieczorem! Znowu będzie walka! Hej! Da! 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 Da!